Żeby ta Wigilia wyglądała. Najważniejsze, że choinkę mamy. Choinka jest z Caritasu mamy.
Od kiedy pani ma?
Od wczoraj wieczór przywieziona. Dziękuję panu Krzysiowi, pan Krzysio mi przywiózł tą choinkę. Mamy opłatek, co najważniejsze. No i jakoś te święta będą wyglądały. Muszą.
Na nowy rok, a zabezpieczenia wału, remontu wału jak najszybciej, bo cóż z tego, że my remontujemy, wkładamy kupę pieniążków, naprawdę poszło na te odszkodowania, na odbudowę, ale wał jest nic nie ruszony.
Będą bardzo skromne. Będą bardzo i smutne, bo żadnej radości jakiejś takiej nie mam w sobie. Przez tę sytuację taką, no nie wiadomo. Nie mam się z czego cieszyć. No, żebym się cieszyła, tak jak święta nadchodziły, to jakoś taka radość była. A teraz...
O matko, inne. Chyba w życiu jeszcze takich nie było, jak teraz mamy. Całkowicie inne. Tylko światło może włączę.
Coś pomogło.